Jak uzyskać pożyczkę w Szybka Gotówka? Uzyskanie pieniędzy z aplikacji Szybka Gotówka jest proste. Wybierz kwotę pożyczki i okres spłaty. Wypełnij swoje dane osobowe, a także podaj numer PESEL i numer dowodu osobistego. Podaj informacje finansowe. Wskazać swoje wykształcenie. Formę zatrudnienia, poziom dochodów. Staż pracy. Obszar zatrudnienia. Dostępny limit karty kredytowej oraz wysokość miesięcznych wydatków. Zapoznaj się z regulaminem. Kliknij na zakładkę Pożyczka i zatwierdź wniosek. Wprowadź kod z wiadomości S M S. Zaczekaj na weryfikację danych. To nie potrwa długo. Gotowe. W przeciągu zaledwie kilku minut pieniądze zostaną przelane na Twoje konto. Dwa sposoby weryfikacji konta bankowego. Poprzez serwis Blue Media. Przelewem dziesięć groszy z konta bankowego. Jeśli na koncie nie ma pieniędzy, konto nie zostanie zweryfikowane, a wniosek zostanie odrzucony. Zdarza się, że prosimy o przesłanie zdjęcia lub potwierdzenie dochodów. Nie martw się, jest to bezpieczne i pomaga uniknąć wyłudzeń. System prosi o podanie danych tak, aby wniosek rozpatrzony w najkrótszym czasie. Wszystko to odbywa się online, nie musisz nigdzie wychodzić. Szybka Gotówka. Szybkie i bezpieczne pożyczki online.